No, to nie, to nie Praga.
O, jedyne jest upierdliwe, o jadę jeszcze, że jest ten regulator przy pompie dwuzakresowy, jest albo dawka, albo jej w ogóle nie ma.
Łezka jest.
Na wolnych obrotach jest strasznie upierdliwe.
No, to niesynchronizowana ona jest, tak?
No tak jakby nie.
A to takie szarpanie, tak?
Proszę, no tak, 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 na wolnych obrotach ona nie ma, yy, nie ureguluje średnich obrotów, po prostu.
O, ja.
Nie no, hamulce są luks. Na rolkach jak sprawdzaliśmy, to było całkiem, no, sto procent. Okładziny ma nowe. Cylinderki zresztą też.
Kręci się.
Tak, skręt powinien mieć dobry. A jak nie, to...
No to nie Praga.
O. A to czasem, no trzeba to czwórkę lepiej, ten czwórka i piątka ciężko czasem wchodzi. O!
Klakson gdzie?
E, w tym e, kierunkowskazie do siebie.
W górnym.
E, w tym małym. No, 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 do siebie. O.
To pierdziel.
Może chyba zawrócić już, bo się ustawiamy może. To tam dalej może to zawrócić. Czy... A, to to na raz się wtedy zrobi.
Kurde, gałka zeszła, pięknie.
<laughs> To kto będzie prowadził kolumbrynę?
No pan tu.
O, to luks! <laughs>
Trzeba może balona postawić na wiatr.
No to można.